Dzień dobry, dzień dobry. Lubicie wiosnę? Ja uwielbiam. Po prostu jest tak pięknie, cieplutko. Nawet się za ciepło ubrałam, bo mam długi rękaw, pod spodem mam krótki, ale już spieszę się po jakieś szybkie zakupy, bo e, dzisiaj mam jeszcze dwa webinary wieczorem, więc e, muszę być jeszcze klientkę, mam jedną. E, więc ojejku, Suzy. Słuchajcie, ona jest po prostu niesamowita. Wychodzi mi z ucha ten, ta słuchawka i ona mi tutaj... Dobra, przepraszam. <laughs> W każdym razie lecę, bo chcę zrobić dzisiaj wątróbkę z kurczaka. No taką troszkę na sposób poznański. Nie wiem, czy wiecie, jak to się robi. Znaczy ja już kiedyś robiłam i ona dosyć dobra wyszła, ale ja nie wiem, czy tak dokładnie się tak robi, bo zrobiłam z sokiem malinowym, z, no tam trochę czerwonego wina dodałam, cebulka, jabłuszko. Tak samo robicie? Za chwilę zresztą, jak zrobię szybkie zakupy, bo jeszcze mi tam parę rzeczy brakuje, to przyjdę do kuchni i, i spróbuję coś tam upichcić i może coś nagram, żeby było lepiej, żeby było lepiej widać. Także za chwilkę się zobaczymy znowuż.
No więc tak, wrzuciłam, słuchajcie, najpierw podsmażyłam cebulkę, e, tak na pół miękko. Do tego wrzuciłam, e, zapaliłam światło, do tego na rozgrzany e, olej wrzuciłam e, wątróbkę. No mam nadzieję, że to będzie ok. Jest w tej chwili na pięć, ale może ją zrobię na sześć. To będzie może lepiej się za chwilkę się podsmaży, bo musiałam na chwilkę ją wyłączyć. Wiem, że nie solić, to wiem. Teraz tutaj, słuchajcie, mam jabłuszka, które już mam przygotowane, już są pokrojone. I wiecie co? I myślę, o, i myślę jeszcze, że dodam tak, soczek malinowy do tego. Jeszcze zobaczę, bo powinnam mieć... Yy, Powinnam mieć, ale chyba nie mam, czerwone wino, ale nie mam czerwonego wina. Natomiast, no co mam, to mam pieprz i sól. No to na pewno, bo mam pieprz tutaj, w takim ten biały pieprz i odrobinę soli. I co myślicie? Czy musi być coś więcej? Czy, czy to musi być więcej tutaj, czy nie? Uch, trochę się boję. No, etap mamy już taki, że są jabłuszka w środku, jest posolone, popieprzone, dosyć mocno się tutaj chyli.
Wiecie co, no w zasadzie to wiem, że wątróbka się za długo nie powinna robić. No ale ona jeszcze taka krwista jest trochę, a ja lubię taką spieczoną mocno, więc myślę, że jeszcze chwilkę jednak ją tutaj będę trzymać na tym ogniu, mieszając, ale te jabłuszka jeszcze się muszą tutaj udusić razem z tym, prawda? No i na końcu jeszcze ją podleję tym sokiem malinowym, bo jest naprawdę przepyszna. Jadłam u kogoś właśnie z tym sokiem malinowym i słuchajcie, genialna. Naprawdę, jak jest taka popieprzona mocno i do tego ten sok malinowy, to tak, bo ona była taka pikantna, z taką nutką słodyczy, naprawdę, no po prostu mega. Zobaczymy, co wyjdzie. No, już teraz jest bardziej apetycznie to wygląda. Myślę, że musiałabym jeszcze trochę podrzucić tylko te w środku te jabłuszka. Ale za chwilę będzie chyba gotowe, a w smaku jest bardzo dobre. Bo trochę spróbowałam i powiem Wam, że naprawdę jest fajna.
Jejku, wiecie co? Pyszna jest. Pyszna jest, bo jest taka lekko pikantna, z takim... Tak nie wolno robić. Mm. Jest dobra. Dobra. Więc ją przykrywam. Będzie, jest tylko na jedynkę. I robię ziemniaczki.
Okej, a co do takiej wątróbki pasuje? Jaka jarzynka? Czy może być na przykład kapusta czerwona, czy raczej buraczki? Mam buraczki, może jeszcze znajdę jakieś, ale kapustę to chyba już nie mam. E, nawet na bank. E, także co? A może ogóreczek kiszony? Bo ogóreczek mam. Czy myślicie, że byłoby to dobre? Mm, w każdym razie poproszę o subskrypcję, poproszę o lajka i napiszcie mi proszę przepis, kto zna jakiś dobry przepis właśnie na wątróbkę, bo być może, że ten mój to w ogóle żaden przepis nie jest. On, tak go sobie wymyśliłam, gdzieś tam podsłyszałam e, i słyszałam, że to jest z Poznania. Ja też pochodzę z Poznania, także słyszałam, że właśnie to jest przepis z Poznania. Także bardzo chętnie wysłucham, czy też przeczytam, co, jakie wy macie, panie, przepisy i jakie używacie w kuchni odnośnie naszej kurzej wątróbki. Zdrowej, bo ma żelazo, no i ma dużo minerałów, także generalnie wątróbka jest naprawdę bardzo zdrowa. Więc no cóż, e, zabieram się za ziemniaki.